Drodzy bracia, drogie siostry, całkiem niedawno cały świat, nie tylko ten katolicki, ci, którzy pochodzą z Kościoła katolickiego, ale cały świat, trzeba powiedzieć, wpatrywał się w jeden komin. Były transmisje na żywo, pokazujące jeden konkretny komin na świecie. W telewizji pokazywano ten komin, były transmisje w dużych stacjach telewizyjnych na całym świecie. W internecie transmisja live, na żywo, pokazująca jeden konkretny komin. I ludzi czekających na dym z tego komina. A to ciemny, a to biały. No, komin zwykły, ale miejsce tego komina było niezwykłe. Kaplica Sykstyńska. Od 100 lat zwyczaj, że wybór papieża ogłaszany jest pierw tym czekającym ludziom na całym świecie właśnie przez biały dym. I znamienne to jest, jak cały świat, nawet ten niechrześcijański, nawet ten niekatolicki, czekał na wybór tego, który będzie przywódcą Kościoła katolickiego, ten, który jest ziemskim namiestnikiem samego Jezusa Chrystusa, najwyższym pasterzem. Bo tak się składa, bracia i siostry, że kiedy Kościół został powołany przez Chrystusa Pana w czasie ostatniej wieczerzy, w czasie zesłania Ducha Świętego, kiedy umacnia swoich apostołów Duchem Świętym, posyłając ich właśnie na cały świat, to Chrystus tak zaprojektował ten Kościół, tak stworzył ten Kościół, że na jego czele postawił ludzi. Apostołów, którym dał konkretną władzę, i samego Piotra, któremu, jak mówimy dzisiaj, dał władzę kluczy. Co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie, co zawiążesz na ziemi, będzie zawiązane w niebie. Stąd w herbie papieskim są klucze. Symbol władzy, którą Jezus udzielił człowiekowi. Wpierw Piotrowi, a później wszystkim jego następcom. Dlatego każdy papież, mówimy na niego, że jest Piotrem. A apostołowie, a następcy apostołów, czyli biskupi, to ci, którzy z Piotrem, czyli z papieżem, żyją w jedności, współpracują w jedności i nauczają w jedności. Zobaczcie, że ta władza, którą Jezus daje Kościołowi, ludziom, To nie jest władza symboliczna, ale daje naprawdę wiele niezwykłą władzę. Piotrowi, jak powiedziałem, władzę kluczy. Apostołom władzę odpuszczania grzechów. Zobaczcie, że Jezus daje konkretny przywilej ludziom. Zaraz po swoim zmartwychwstaniu, kiedy po raz pierwszy przychodzi do wszystkich apostołów, którzy siedzą w pomieszczeniu zamkniętym z obawy przed Żydami, a Jezus to przychodzi mimo drzwi zamkniętych, tchnie na nich i mówi: weźmijcie Ducha Świętego. Komu odpuścicie grzechy, będą odpuszczone, komu zatrzymacie, będą zatrzymane. Czyli daje im konkretną władzę. Na czym polega władza? Że mogę coś zrobić, ale nie muszę. Jezus mówi, możecie odpuścić, ale nie musicie. Bo komu odpuścicie, będą odpuszczone, komu zatrzymacie, będą zatrzymane. Zgodnie z waszą decyzją. Na tym polega władza. Więc zobaczcie, że Chrystus daje konkretną władzę ludziom w Kościele, ludziom Kościoła, by ci mogli prowadzić Kościół tutaj na ziemi do konkretnego celu, jakim jest nasze z wszystkich zbawienie. I dzisiejsze Dzieje Apostolskie, czyli pierwsze czytanie, pokazuje nam bardzo fundamentalny moment tożsamości Kościoła. Bo słyszymy, bracia i siostry, moment, kiedy apostołowie interpretują nauczanie Jezusa. Tłumaczą, jak należy postąpić, mimo że Jezus wcześniej nic na ten temat nie mówił. Zobaczcie, kiedy Paweł i Barnaba idą w świat, tak jak prosił Jezus, głoszą Ewangelię, to mnóstwo ludzi, słysząc ich nauczanie, chce zostać chrześcijanami. Tak jeszcze nie nazywano, ta nazwa dopiero później powstała, no ale my dzisiaj mówimy o ich chrześcijanie. Czyli chcieli wejść na drogę Jezusa Chrystusa, stać się uczniem Chrystusa, naśladować Chrystusa, chrześcijanie. To byli mnóstwo pogan. I przychodzą Paweł i Barnaba do apostołów w Jerozolimie i mówią im, jak wiele pogan się nawraca i nagle przychodzi zagwozdka, przychodzi problem. My dzisiaj go nie widzimy, bo ten problem był 2000 lat temu, ale na samym początku istnienia Kościoła to był bardzo poważny problem, bardzo poważna trudność. Bo było pytanie, czy ktoś ma zostać chrześcijaninem, wejść na drogę Chrystusa, by On był jego Zbawicielem, czy musi być wpierw Żydem. Dlaczego? Bo Jezus Chrystus przyszedł do Żydów. Chrystus jest obiecanym Mesjaszem Starego Testamentu. Został posłany do narodu wybranego. Kiedy słuchamy o tym, co robił Jezus, to widzimy, że On chodził od wioski do wioski, od miasta do miasta, ale izraelskiego. Nie rozmawiał z poganami, nie wchodził do miast samarytańskich, nie rozmawiał z Samarytanami, z pojedynczymi tak.
Jak posyłał swoich uczniów, 12 po dwóch, mówił: idźcie do owiec zagubionych z narodu wybranego, nie wchodźcie, nie rozmawiajcie z poganami. Bo Jezus jest obiecanym Mesjaszem narodu wybranego. Przyszedł do Żydów. Wszyscy ci, którzy poszli za Jezusem, apostołowie, Maryja, Maria Magdalena, to są wszyscy wyznawcy religii mojżeszowej, członkowie narodu wybranego. Żydzi. Dopiero kiedy naród wybrany wzgardził Jezusem, tuż przed swoim wniebowstąpieniem Jezus mówi do swoich apostołów: idźcie na cały świat, do wszystkich, i do Żydów, i do pogan. Ale Jezus jest obiecanym żydowskim Mesjaszem. Dlatego wiele ludzi miało bardzo prawidłowe rozumienie, takie rozumne, skoro Jezus jest Mesjaszem posłanym do Żydów, no to żeby Jezus mógł być moim Mesjaszem, muszę wpierw być Żydem, czyli poddać się obrzezaniu, przestrzegać prawa mojżeszowego, świętować szabat, przestrzegać postów, przestrzegać potraw czystych i nieczystych, koszerności. I jak popatrzymy na historię apostołów, to do 70 roku, kiedy istniała jeszcze świątynia w Jerozolimie, apostołowie wpierw świętowali szabat, czyli w sobotę świętowali szabat. Sobota to jest szabat. A po zachodzie słońca w szabat, kiedy zaczynała się niedziela, świętowali niedzielę. Czyli przestrzegali praw swoich jeszcze żydowskich i przestrzegali nowych praw chrześcijańskich, praw Chrystusa. To się zmieniło po zniszczeniu świątyni jerozolimskiej w 70 roku, 40 lat po śmierci Chrystusa, i znaczy po wniebowstąpieniu Jezusa. Więc pytają się Judejczycy, mówią, no skoro poganie chcą zostać chrześcijanami, muszą wpierw być Żydami, muszą się dać obrzezać, muszą przestrzegać praw Mojżesza. I tu dochodzi do rewolucji, można powiedzieć. Bo co się dokonuje? Apostołowie, Jezus nie zostawił instrukcji, co zrobi, kiedy poganin się nawraca, czy ma przyjąć Stary Testament, czy nie. Nie mówił tego Jezus, bo był posłany do Żydów. Nawracał, nauczał naród wybrany, uzdrawiał naród wybrany, wypędzał złe duchy z narodu wybranego. Pojedyncze przypadki dotyczyły pogan, a to były pojedyncze przypadki, bo był posłany do Żydów. Więc co robią apostołowie? Wspólnie, słyszymy w tym dekrecie, z Duch Święty i my, modląc się o Ducha Świętego, modląc się o rozeznanie, podejmują decyzję, jak powinni postąpić nawracający się poganie. I my dzisiaj, zobaczcie, nie jesteśmy obrzezani. Dzięki temu dekretowi. Dzięki tej decyzji apostołów nie musimy być obrzezani, nie musimy świętować szabatu, nie musimy przestrzegać praw Starego Testamentu. Przestrzegamy Stary Testament, ale w nauczaniu Jezusa.
Bo taką podjęli decyzję apostołowie, czyli Kościół, czyli ludzie, a nie Jezus. I od 2000 lat to jest przywilej Kościoła, którą pozostawił Chrystus Pan, a pierw apostołom, a później następcom apostołów, czyli papieżowi i biskupom w jedności z papieżem, że mają prawo podejmować decyzje interpretacji nauczania Jezusa w odniesieniu do współczesnych im czasów. Dlatego takie ważne jest, by słuchać nauczania Kościoła, którego papież jest najbardziej widzialnym zewnętrznym elementem, jeśli chodzi o hierarchię i władzę. Tylko to wpatrywanie się w ten komin, bracia i siostry, nie powinno być tylko z pewnej takiej przyzwyczajenia, estymy, radości, ale również szacunku, bo oto Kościół ma nowego Piotra, który wraz z wszystkimi biskupami naucza nas, prowadzi nas drogą Chrystusa, bo tak Duch Święty wybrał. Dlatego posłuszeństwo Kościołowi i jego nauczaniu jest elementem kluczowym naszej wiary. Bo zobaczcie, dzisiaj bardzo często i zwłaszcza w internecie, ale również w niektórych gazetach, książkach, różnych publikacjach można znaleźć różnych samozwańczych proroków, niesamowicie inteligentnych księży, zakonników, siostry zakonne, które twierdzą, że oni wiedzą lepiej niż papież. Że Sobór się mylił, a my wiemy lepiej, że Pan Jezus by inaczej postąpił. I próbują podważyć nasze zaufanie do nauczania Kościoła. Próbują nas przekonać, że nie mamy ufać Kościołowi i jego nauczaniu. To jest błąd. Ale bardzo łatwo nas zachęcają do takiego myślenia, że Kościół tu się myli, że Kościół tu jest przestarzały, że Kościół tutaj nie ma racji. Od samego początku nauczanie Kościoła było fundamentem w podejmowaniu decyzji. Gdyby nie nauczanie Kościoła, wszyscy to myśmy musieli być mężczyźni obrzezani. Byśmy nie mogli jeść wieprzowiny, bo do Żydzi do dzisiaj nie jedzą wieprzowiny. A nie żyjemy tym, bo taką decyzję podjął Kościół i jego nauczanie, a nie Jezus. Jezus nic na ten temat nie powiedział, ale apostołowie natchnieni Duchem Świętym, rozpoznając nauczanie Jezusa, które znali, tak nam powiedzieli. Dlatego takie ważne jest, by mieć zaufanie do nauczania Kościoła i być wiernym nauczaniu Kościoła. Dlatego wybór nowego papieża, który się dokonał niedawno, papieża Leona XIV, winien być dla nas zachętą, by jeszcze bardziej wsłuchiwać się w nauczanie papieskie, w nauczanie Kościoła i być mu wiernym. Nie tylko o radości się cieszy, że jest biały dym, bo to cały świat się cieszy, że jest biały dym.
Ale być posłusznym w nauczaniu Kościoła. Bo Kościół pod natchnieniem Ducha Świętego prowadzi nas do zbawienia. Drogą do zbawienia. I tak jest od 2000 lat, jak słyszymy w dzisiejszym fragmencie Dziejów Apostolskich. I tak to zaprojektował Chrystus. Podzielił się z władzą z ludźmi. Wyznaczył konkretnych ludzi, obdarzając ich konkretnymi przywilejami. Tak to Chrystus zaprojektował, tak to Chrystus wymyślił i stworzył. Że to ludzie mają pewne przywileje, mają pewną łaskę, mają pewien dar, z którego winniśmy korzystać. Ludzie słabi. Bo nie trzeba daleko szukać. Nie wiem, czy wiecie, ale pierwszy papież był zdrajcą. Piotr, apostoł, zdradził Jezusa 3 razy, a jest najważniejszym apostołem. Zobaczcie jego słabość, a trzy razy zdradził Jezusa, a mimo to Jezus dalej go trwał w wyborze, że ma być apostołem, Kefasem, Piotrem, pierwszym papieżem. Zdrajca. Zobaczcie, to jest słabość, nasza słabość ludzi. Ale mimo tej słabości ludzkiej Chrystus wyprowadza przez ludzi Kościoła niezwykłą łaskę i niezwykłe błogosławieństwo. Przez Ducha Świętego, który tworzy jedność. Dlatego taką ważne jest, by tworzyć jedność w Kościele pod auspicjami papieża, właśnie w Duchu Świętym, w posłuszeństwie Duchowi Świętemu, który przemawia do nas przez nauczanie Kościoła, papieża i wszystkich biskupów razem wziętych. Uczmy się tej miłości i szacunku do Kościoła, bracia i siostry. By w ten sposób razem dążyć do zbawienia, bo po to Chrystus dał nam Kościół, byśmy mogli w nim osiągnąć zbawienie.